Na koniu Petit Fusil.
Ladies and gentlemen, time to start the second round of Cavaliada Eventing Tour. First to go for Poland, Joanna Pawlak and Petit Fusil.
Joanna Pawlak, Petit Fusil. Od razu trzeba zaryzykować krótki najazd na bankiet. Bez karnych sekund rezultat pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć.
Clear rounds and the time shows fifty seventy-five.
Opuszcza parkur z Państwa brawami Joanna Pawlak. pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć, czas do pobicia. Zapamiętajcie Państwo ten czas. I czekamy na kolejną uczestniczkę.